Meghan Markle i książę Harry, po opuszczeniu Wielkiej Brytanii, zdecydowali się na nowe życie w Los Angeles, gdzie mieli nadzieję na większą prywatność i spokój, z dala od medialnego zgiełku. Jednakże ich ostatnie działania zdają się wskazywać, że całkowite oddalenie od mediów nie jest dla nich tak oczywiste, jak mogłoby się wydawać. Niedawno para zaangażowała się w pomoc ofiarom pożaru w Kalifornii, co przyciągnęło uwagę mediów. Chociaż ich intencje mogły być szlachetne, część opinii publicznej zarzuciła im, że ich działania mają na celu głównie przyciągnięcie uwagi mediów. Krytycy sugerują, że Harry i Meghan, mimo deklaracji o życiu z dala od świateł reflektorów, nadal aktywnie uczestniczą w życiu publicznym i mediach, realizując projekty filmowe i udzielając wywiadów. Działalność charytatywna pary, choć może być postrzegana przez niektórych jako próba autopromocji, również przynosi korzyści tym, którzy tej pomocy potrzebują. Dzięki ich wysokiemu profilowi, uwaga mediów skupia się na problemach, które próbują rozwiązać, co może przyciągnąć dodatkowe wsparcie i środki na ważne cele. Meghan Markle i książę Harry ponownie znaleźli się w centrum uwagi, tym razem z powodu swojego zaangażowania w pomoc mieszkańcom Los Angeles dotkniętym przez katastrofy. Chociaż para była aktywna w rozdawaniu jedzenia potrzebującym, ich działania szybko zostały zauważone przez zagraniczną prasę, niekoniecznie w pozytywnym świetle. Fotoreporterzy uchwycili ich obecność podczas akcji charytatywnej, ale według niektórych relacji, Harry i Meghan starali się przede wszystkim pozować w pobliżu Jennifer Newsom, żony gubernatora Kalifornii, gdzie skupiała się większość mediów. Mimo wysiłków, by znaleźć się w centrum uwagi, para nie uzyskała większej ekspozycji mediów. Zostali zignorowani zarówno przez dziennikarzy przeprowadzających wywiady, jak i stacje telewizyjne, co skutkowało ich marginalizacją w relacjach prasowych. Zdarzenie to mogło być dla nich szczególnie bolesne, biorąc pod uwagę ich status w Wielkiej Brytanii, gdzie tradycyjnie cieszyli się dużo większym zainteresowaniem. Sytuacja ta rzuca światło na zmieniającą się dynamikę ich publicznego wizerunku po przeprowadzce do Stanów Zjednoczonych. Z jednej strony, ich chęć pomocy i zaangażowanie w działania charytatywne jest widoczne, jednak z drugiej, ich metody zdobycia uwagi mogą być postrzegane jako próby utrzymania medialnej obecności, co spotyka się z mieszanką reakcji. To wydarzenie może być odbierane jako przykład na to, jak różnią się realia życia publicznego w U S A od tych w Wielkiej Brytanii, gdzie każdy ich ruch był na wagę złota dla tabloidów.